Cześć, witajcie. Wiele osób, w tym ja, zadawałem sobie pytanie na temat hortensji ogrodowej, czyli dlaczego hortensja ogrodowa mi nie kwitnie, a wszystkie inne kwitną. Więc dziś dowiesz się, dlaczego ona nie kwitnie. Może na początek zrobimy sobie krótką charakterystykę, czym różni się hortensja ogrodowa od hortensji na przykład bukietowej. Przede wszystkim tym, że hortensji ogrodowej nie przycinamy, ponieważ kwitnie na pędach dwuletnich, natomiast hortensja bukietowa jest całkowitym przeciwieństwem hortensji ogrodowej i ją bardzo mocno przycinamy nawet na 2-3 oczka, ponieważ kwitnie na pędach jednorocznych i wydaje wtedy duże, ładne, zdrowe i tak naprawdę zwarte te kwiaty, więc tym się różnią te dwie hortensje. A dlaczego ona, czyli hortensja ogrodowa, o której dzisiaj mowa, nie kwitnie? To pytanie przez 2 albo 3 lata sprawiało mi ogromną trudność i dopiero po 2-3 latach doszedłem sam do tego, dlaczego ona może nie kwitnąć. Zacznijmy od tego, że taka hortensja ogrodowa wymaga przycinania. Uwaga, uwaga, wymaga czy nie? Nie wymaga i nie przycinamy, więc wygląda ona tak. Ale czego ona wymaga na zimę? Wymaga okrywania. I o tym chciałem Wam powiedzieć, że ona na zimę wymaga okrywania, ponieważ jest bardzo delikatna w porównaniu do hortensji chociażby bukietowych. Mniejsza, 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 mniejsza odporność na mróz. Zresztą widzicie, jest dużo suchych pędów. Przez to tak wygląda. Ujrzymy pierwsze promyki słońca, pierwsze ciepło, pierwszą ładną pogodę i co robimy? Lecimy do ogrodu, bo kilka dni jest ciepło i odkrywamy nasze hortensje, ściągamy włókniny, bo twierdzimy, że rośliny się duszą i tu popełniamy pierwszy błąd. Ściągamy włókniny, ściągamy okrycia i nie zdajemy sobie sprawy z tego, że na przykład w dzień jest 15 stopni, a w nocy minus 3. Soki zaczynają krążyć w pędach, przez co roślina szaleje. I nie dajesz jej jednoznacznej informacji, że jest ciepło, bo nie jest człowiekiem, tylko jest rośliną, czyli sok krąży, zamiera, krąży, zamiera. Przez co wtedy, czyli najczęściej na wiosnę, te pąki nam przemarzają, bo to pąki nam przemarzają głównie, no i pędy. Nie w zimie, bo w zimie są ładne. Odkrywamy, widzimy zdrowe, ładne, zielone oczka. 2-3 dni nagle są brązowe, co się stało. Więc nie popełniaj tego błędu. Jeżeli masz zakryte rośliny, to nie odkrywaj na czas, przed tym czasem tak naprawdę, tylko zostaw je do momentu, aż będzie już tak faktycznie ciepło i nie będą zapowiadać przymrozków na noc. Lub tam spadki -1 nic się nie dzieje, ale czasem jest -4, -7, niespodziewanie, no i wtedy one najczęściej przemarzają, więc nie rób tego błędu, bo przez to tracisz tak naprawdę szansę na kwitnienie, bo one kwitną tylko na pędach dwuletnich. Są oczywiście hortensje ogrodowe, które kwitną na pędach jednorocznych, ale jednak na dwuletnich tworzysz wielki krzak i kwitnie pełno kwiatów i są albo niebieskie, albo różowe najczęściej, więc unikaj tego błędu, nie odkrywaj przed czasem, tylko daj im tak naprawdę sobie jeszcze pospać troszkę, no bo ryzykujesz.
Jest jeszcze oczywiście drugi przypadek, czyli wydaje nam się, że zima jest ciepła, nie okryliśmy roślin, a na przykład ja w tym roku nic nie okrywam i z reguły nigdy nic nie okrywałem, no oprócz róż, których tak naprawdę usypywałem im kopczyk. No i tutaj pojawia się pytanie, co zrobić z hortensjami, które nie okryliśmy, a też mogą przemarznąć właśnie przez wahania temperatur. Przede wszystkim możemy je spokojnie okryć włókniną lub też odsłonić od promieni słonecznych, czymkolwiek, nawet jakąś matą cieniującą. Takim zabiegiem na pewno im nie zaszkodzimy, a możemy pomóc, bo tak jak mówię, najczęściej właśnie to wiosną marzną nam te pąki i pędy, a nie zimą. Więc tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o te hortensje. Jeżeli macie pytania na temat hortensji, to tak jak mówię, w komentarzu zawsze możecie śmiało pytać. Jeżeli macie uwagi, również mi piszcie. No i oczywiście, jeżeli się podobało, koniecznie łapka w górę, żeby też była to informacja dla innych. No i subskrypcja kanału, bo możecie przegapić fajne filmy, które będą się pojawiać. Pozdrawiam!